Dobry wieczór lub dzień dobry, gdziekolwiek nas Państwo oglądają. To jest program Akcenty Polskie, serwis informacyjno-telewizyjny z myślą o Polakach na Łotwie i nie tylko. Milena Sawkina. Witam i zapraszam. W dzisiejszym programie pokażemy kontynuację obchodów Narodowego Święta Niepodległości Polski oraz Święta Niepodległości Łotwy. Udamy się do Gimnazjum i Przedszkola Polskiego, na cmentarz katolicki, pod krzyż na Słobódce, do kościoła pod wezwaniem Serca Jezusowego, do Randene i nawet do Lipawy. A w naszym ostatnim reportażu opowiemy o odsłonięciu odnowionego nagrobku Stanisława Syrewicza. Zaczynamy! Obchody Świąt Niepodległości Polski i Łotwy piątego listopada zainaugurował uroczysty koncert w Pałacu Kultury, o którym opowiadaliśmy Państwu w poprzednich Akcentach Polskich. Lecz w ciągu ostatnich dwóch tygodni odbyły się kolejne patriotyczne imprezy, które zgromadziły liczne grono lokalnych patriotów oraz gości.
dziesiątego listopada na uroczystą akademię dedykowaną Świętom Niepodległości Polski i Łotwy zgromadzili się uczniowie i pracownicy Państwowego Gimnazjum Polskiego imienia Józefa Piłsudskiego w Daugavpils. Odśpiewano hymny, zabrzmiały patriotyczne słowa. W koncercie wystąpił chór uczniów gimnazjum, zespoły wokalne, zatańczył zespół tańca ludowego Kukułeczka, zabrzmiały wiersze o ojczyźnie. Niespodziankę przygotowali również harcerze, zaśpiewali patriotyczną piosenkę harcerską. Wieczorem Polacy udali się na cmentarz katolicki oraz kwaterę legionistów polskich w Ławkiesach, by wziąć udział w międzynarodowej akcji Światło Pamięci. Wspólnie z księżmi modlili się i zapalili znicze przy grobie nieznanego żołnierza oraz na grobach legionistów polskich, aby uczcić pamięć żołnierzy poległych w walkach o niepodległość Polski i Łotwy. W tradycyjnej uroczystości jedenastego listopada o godzinie jedenastej pod krzyżem na Słobódce w Parku Wolności uczestniczył konsul Rzeczpospolitej Polskiej Mariusz Podgórski, mer miasta Daugavpils Andrejs Elksniņš wraz z licznymi radnymi miasta, dowódca trzydziestego czwartego Batalionu Gwardii Narodowej major Walerijs Baranowskis, przedstawiciele placówek oświatowych i lokalni Polacy. Do zebranych przemówił prezes Związku Polaków na Łotwie Peteris Dzalbe.
To właśnie tutaj spoczęli legioniści, którzy zginęli za wolność naszą i waszą. To właśnie tutaj co rok gromadzimy się podczas naszych najważniejszych uroczystości, skłaniając czoło przed żołnierzami, którzy swoją krwią okupili dar wolności. Pamiętamy.
Pamiętamy osiągnięcia legionistów polskich, żołnierzy Armii Łotewskiej, którzy sto pięć lat temu oraz podczas kampanii latgalskiej w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym oddali swe życie dla naszych rodziców, dla nas, dla naszych dzieci, abyśmy dzisiaj mogli się cieszyć wolnością. Wolnością słowa, wyznania, wolnością pod każdym względem. Powinniśmy zawsze pamiętać, że cena wolności mierzy się krzyżami. Ten krzyż tutaj na Słapłodce pokazuje, pokazuje cenę naszej wolności.
Uhonorować legionistów polskich przybyli także przedstawiciele z Polski, Cezary Jurkiewicz, członek zarządu Polskiej Fundacji Narodowej oraz prezes Fundacji Kresy w Potrzebie Agnieszka Skowrońska. Po przemówieniach i wspólnej modlitwie złożono wieńce, kwiaty i znicze. Następnie w Domu Polskim odbyło się uroczyste wręczenie Karty Polaka, jedynego dokumentu, który poświadcza przynależność do narodu polskiego. W tym dniu wśród osób odbierających dowód polskości była nawet cała pięcioosobowa rodzina. dwunastego listopada w kościele pod wezwaniem Serca Jezusowego ksiądz proboszcz Andris Szewels celebrował mszę świętą za ojczyznę. Licznie zgromadzeni Polacy modlili się za wolność i pokój. Uczestnicy zespołu tańca ludowego Kukułeczka czytali modlitwę wiernych i złożyli dary. List ambasador Rzeczpospolitej Polskiej Moniki Michaliszyn skierowany do Polaków odczytał konsul Mariusz Podgórski.
Pamiętajmy też o wielowiekowym dziedzictwie kulturowym i historycznym, które łączą Polskę i Łotwę. W trakcie kampanii łatgalskiej polski oręż dał dowód tej współpracy i wspólnie z armią łotewską wyzwolił spod okupacji bolszewickiej Dyneburg oraz Łatgalię. Naszym łotewskim przyjaciołom również chciałem złożyć najserdeczniejsze gratulacje z okazji Dnia Lačplēsisa. Życzę Wam wszystkim, życzę Państwu, rodacy, abyście całym sercem kochali swoją ojczyznę Łotwę i kultywowali przywiązanie do swojej macierzy Polski. Boże, błogosław Polskę.
Święta Niepodległości obchodzili także najmłodsi Polacy, wychowankowie polskiego przedszkola imienia Jana Platera Gajewskiego. Dzieci rezolutnie i z zaangażowaniem zaśpiewały hymny Polski i Łotwy, pokazały znajomość narodowych symboli, wzięły udział w tańcach i zabawach, zagrały na instrumentach muzycznych. Na końcu zaśpiewały ojczyznom sto lat i otrzymały z okazji święta prezenty i cukierki. siedemnastego listopada polskie i łotewskie piosenki patriotyczne w wykonaniu zespołu Centrum Kultury Polskiej Barwy Daugawy zabrzmiały w pobliskiej miejscowości Randene.
Lipawa to portowe miasto, w którym w okresie międzywojennym aktywnie działała mniejszość polska i z którym związane są takie wybitne postacie jak Gabriel Narutowicz lub Jan Hejdatel. dwunastego listopada w dalekiej Lipawie odbył się Festiwal Kultury Polskiej, który zorganizowało Stowarzyszenie Wanda.
Już od wielu lat działają tam niestrudzone lokalne Polki pod wodzą pani Rity Rosenthale, pielęgnując kulturę polską. W festiwalu wzięła udział ambasador Rzeczpospolitej Polskiej na Łotwie Monika Michaliszyn oraz prezes Związku Polaków na Łotwie Peteris Dzalbe. Pierwszym punktem programu była msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Dominika, gdzie Polacy modlili się za ojczyznę. Następnie odbyła się wycieczka Ślady Polskości w Lipawie, a o godzinie piętnastej w sali kameralnej Domu Łotewskiego Towarzystwa rozbrzmiał koncert Barwy Polskich Dźwięków z udziałem zaprzyjaźnionych zespołów, lokalnych muzyków oraz oczywiście uczestników zespołu wokalnego Bursztynki, którzy zaprezentowali słuchaczom znane i lubiane polskie piosenki. Goście mogli oglądać także wystawę stworzoną na podstawie opublikowanej w dwa tysiące osiemnastym roku staraniem Instytutu Polonika książki Marka Głuszko Polacy w Lipawie. Historia znana, nieznana, zapomniana.
Od drugiej połowy lipca na cmentarzu katolickim w Dyneburgu grupa specjalistów z Polski prowadziła konserwację nagrobku Stanisława Syrewicza, prawnika, szefa Miejscowej Izby Adwokackiej, pierwszego kierownika Urzędu Konsularnego Rzeczypospolitej Polskiej w randze agenta konsularnego w Dyneburgu. Prace zostały pomyślnie zakończone i szesnastego listopada odbyło się uroczyste odsłonięcie.
Datę wybrano nieprzypadkowo. szesnastego listopada w Polsce obchodzony jest Dzień Służby Zagranicznej. Jest to święto polskich dyplomatów i pracowników Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Przypada ono w rocznicę depeszy rozesłanej szesnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku przez Józefa Piłsudskiego do przywódców państw świata, informującej o powstaniu niepodległego państwa polskiego. We wrześniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku delegatem rządu polskiego na Łotwie mianowano Tadeusza Bofała i uruchomiono konsulat w Rydze. Działalność rozpoczął także konsulat w Lipawie, przekształcony następnie w agencję konsularną oraz agencja konsularna w Dyneburgu. W uroczystości na cmentarzu katolickim w Dyneburgu wzięła udział ambasador Rzeczpospolitej Polskiej na Łotwie Monika Michaliszyn, przedstawicielka Łotewskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, prezes oddziału Promień Związku Polaków na Łotwie w Dyneburgu Ryszard Stankiewicz Oraz dyrektor Instytutu Polonika Dorota Janiszewska-Jakubiak, której zaangażowanie pozwoliło na przeprowadzenie prac.
Finansowaniem projektu zajął się nasz instytut. Cały projekt został wykonany przez zespół państwa Budkiewiczów, polskich dyplomowanych konserwatorów zabytków, którzy też z naszym instytutem współpracują już od kilku lat. Oni też są zresztą wykonawcami prac na cmentarzu Świętego Michała w Rydze. Natomiast, tak jak wspomniałam, na stan tego nagrobka zwróciła naszą uwagę Ambasada Rzeczypospolitej Polskiej. Od pana konsula Mariusza Podgórskiego otrzymaliśmy wstępny materiał fotograficzny. No i rzeczywiście dość szybko została podjęta decyzja, że w dwudziestym trzecim roku podejmiemy się tych prac. No i jak widać, efekt jest całkiem, całkiem ciekawy, bo nagrobek był sporym wyzwaniem. Nie jest łatwo konserwacja betonu, ale udało się oczyścić bardzo piękną plakietę z napisem, napisem Justitia, bo Stanisław Syrewicz był nie tylko konsulem, ale przede wszystkim był adwokatem, prawnikiem. Zachowała się porcelanka ze zdjęciem. Ta porcelanka też została posklejana, odświeżona i kilka elementów takich drobnych musiało być również zrekonstruowanych, ponieważ już niestety na tyle uległy uszkodzeniu, że do naszych czasów nie dotrwały. Ale efekt myślę, że jest bardzo ciekawy.
Głos zabrał także konserwator Witold Budkiewicz.
Przyczyną w ogóle mm, zniszczeń obiektu było, było jego bardzo duże zawilgocenie. I jeszcze bardzo było dużo na nim y, takich farb, które uszczelniały powierzchnię i zatrzymywały wodę w środku. No i, no i przez to ten, ten obiekt niszczał. No i bardzo takim najtrudniejszą rzeczą było właśnie usunięcie tych farb.
Odnowiony pomnik nagrobny poświęcił ksiądz proboszcz parafii Serca Jezusowego Andris Szewels. Następnie uczestnicy przedsięwzięcia udali się do Domu Polskiego, gdzie odbyło się spotkanie poświęcone konsulowi Stanisławowi Syrewiczowi. Dyrektor Instytutu Polonika Dorota Janiszewska-Jakubiak przedstawiła działalność Instytutu Polonika na Łotwie, a konsul R P na Łotwie Mariusz Podgórski przybliżył zebranym sylwetkę konsula Stanisława Syrewicza. Informacje o pierwszym kierowniku dyneburskiej placówki konsularnej są skąpe. Stanisław Syrewicz pochodził z Litwy. Urodził się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku w Nowoaleksandrówku, dziś Jeziorosy, w guberni kowieńskiej. Był Polakiem, katolikiem, ukończył prawo. Praktykował zawód adwokata. W czasie okupacji niemieckiej w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku był prokuratorem dystryktu Dyneburga. Następnie do czternastego października tysiąc dziewięćset dwudziestego roku pracował adwokatem w Dyneburgu. Przez całe życie mieszkał i pracował na terenach byłych Inflant polskich.
Konsul Stanisław Syrewicz Był założycielem i pierwszym kierownikiem Urzędu Konsularnego niepodległego państwa polskiego w Dyneburgu na Łotwie. Podjął się tego ważnego i trudnego zadania, jakim było założenie placówki dyplomatycznej od zera. Jest to bardzo poważna i odważna misja, kimkolwiek by ta osoba nie była. Po nim jego następcy pewno mieli znacznie łatwiej, ale on podjął pierwszy krok, zrobił, podjął pierwsze kroki na rzecz państwa polskiego właśnie w Dyneburgu. Był osobą polskiego pochodzenia, osobą pochodzącą z tych terenów, w związku z czym doskonale znał realia i to mu znacznie ułatwiło pracę na rzecz polskiej społeczności w dawnych Inflantach polskich.
Po oddaniu sterów Urzędu Konsularnego w ręce nowego kierownika, konsula Michała Świerzbińskiego, dalej służył urzędowi jako doradca prawny. Od listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku był radnym miasta Dyneburg. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku pełnił funkcję zastępcy kierownika Konferencji Prawników Daugavpils. Zmarł siódmego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku w Rydze. Dyrektor Instytutu Polonika Dorota Janiszewska-Jakubiak opowiedziała Akcentom Polskim również o planach organizacji na przyszły rok.
W tej chwili przygotowujemy się już do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Powoli nasze łotewskie tegoroczne projekty się kończą. Jeszcze zostały do dokończenia ostatnie prace na cmentarzu Świętego Michała w Rydze, gdzie dość taką systematyczną opieką otoczyliśmy polskie groby i przygotowujemy się do kolejnych prac w przyszłym roku również. Będziemy się też przygotowywali do renowacji kaplicy Puzynów na tamtym cmentarzu. Byliśmy też w Krasławiu. Prawdopodobnie uda nam się wygospodarować środki na kolejne prace konserwatorskie w kościele w Przydrójsku, w Piedrui. Być może wrócimy znowu do Krasławia. Też dzisiaj byliśmy na cmentarzu w Krasławiu. Jest tam też kilka nagrobków, tych najstarszych, które już wymagają dość pilnych prac konserwatorskich. Więc będziemy w tej chwili się przygotowywać, pisać plany, harmonogramy i zobaczymy. Część projektów na pewno wykonamy własnym sumptem jako instytut, a część projektów już wiemy, to będą wnioski składane do programu Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, który zresztą też jest naszym organizatorem i prawdopodobnie z tych funduszy, mam nadzieję, uda się pewne prace przeprowadzić. Niewykluczone też, że będziemy obecni w dwóch ryskich kościołach, w kościele Świętego Franciszka i w kościele Matki Boskiej Bolesnej. No i cały czas tak naprawdę rozglądamy się, rozmawiamy, dyskutujemy, spotykamy się z opiekunami tych polskich miejsc na terenie Łotwy. Myślę, że te projekty jeszcze w kolejnych latach na pewno będą się pojawiały. No a jeśli chodzi o cmentarze, to to jest naprawdę niekończąca się praca. Zresztą zawsze tak jest na starych cmentarzach, nie tylko na Łotwie, w Polsce jest dokładnie ta sama sytuacja.
Szanowni Państwo, dzisiejsze patriotyczne akcenty polskie dobiegły już końca. Podobnie jak zaczyna dobiegać do końca kolejny rok.
Mieliśmy już przedsmak prawdziwej zimy, która również w tym roku obiecuje obfitować śniegiem. Wkraczamy w Adwent, okres oczekiwania na święta Bożego Narodzenia, który także będzie wypełniony polskimi wydarzeniami. Na pewno opowiemy o nich Państwu w naszym kolejnym programie. Dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do oglądania akcentów polskich również w internecie. Do widzenia!